Jak wygląda unikalny produkt turystyczny na Lubelszczyźnie? Żeby się o tym przekonać, musisz przyjechać do Krasnegostawu na święto chmielarzy i piwowarów Chmielaki. Co roku w przedostatni weekend sierpnia.
Chmielaki w Krasnymstawie organizowane są od 1971 roku.
Żeby napić się piwa na Chmielakach, możesz wynająć sobie taki kubek za 10 zł, jest to kaucja, czyli po Chmielakach albo zabierasz ten kubek ze sobą, albo go zwracasz i dostajesz 10 zł z powrotem. Cena półlitrowego piwa od 9 do 15 zł, oczywiście w zależności od gatunku.
W tym roku w Krasnymstawie wystawiało się ponad 60 browarów.
Cały teren Chmielaków jest podzielony na dwie strefy. Strefę browarów, gdzie pije się piwo, i strefę kiermaszu, gdzie kupuje się pamiątki. Chmielaki to oczywiście święto piwa, ale też wiele imprez towarzyszących, takich jak skoki na bungee, kiermasz twórczości ludowej, loty paralotnią, koncerty, no i wybory Miss Chmielaków. Daj znać w komentarzu, czy znasz inne tego typu imprezy w Polsce.
A rozkołysze rozbawi.